Jesteśmy po spotkaniu Old Eagles Koło Munia. Zespół z Woli wygrywa to spotkanie 5-0. Niewątpliwie bohaterem tego spotkania był Sebastian Nowakowski, bramkarz. Witaj, Sebek.
Witam.
No, u Ciebie fantastyczna forma, tak jak i u drużyny. Tydzień temu pewna wygrana z Kanonierami, gdzie myśleliśmy, że ten mecz będzie na styku. Tam obroniłeś rzut karny, dzisiaj podobnie. Masz patent na to. Czy to też, że tak powiem, pomaga Ci to, że kiedyś piłkę ręczną uprawiałeś?
No, pomaga mi piłka ręczna trochę przy karnych, ale patentu nie zdradzę.
<laughs> No właśnie, wygraliście kolejne spotkanie. Tak naprawdę mistrzostwo rozstrzygnie się najprawdopodobniej między Playboysami, Awanturą a wami. Wy jakoś specjalnie się przygotowujecie do meczy, analizujecie tą ligę?
Analizujemy coś tam, piszemy sobie, jaki mamy ten zamiar na mecz, ale jak wyjdzie, to wiadomo. Zostawiamy serce na boisku zawsze i ten, czasami nie wyjdzie.
No jak na razie to bardzo dobrze wychodzi, bo dzisiaj 5-0, ten mecz mógł zupełnie inaczej wyglądać. Jak to wyglądało z swojej perspektywy?
No trochę zdenerwowany byłem tym karnym, ale obroniłem. Potem poszła kontra 2-1, później, nie, 2-0, przepraszam. I jakoś to poszło, nie?
No właśnie, jeżeli chodzi o mistrzowski tytuł, to drużyna, która wydaje Ci się najgroźniejsza w stawce tych konkurentów?
Awantura najgroźniejsza.
A dlaczego Awantura?
Dużo bramek strzelają, mają dobry atak, mało bramek tracą, więc dla mnie to Awantura jest faworytem.
No właśnie, a u Was widać, że na początku tej rundy w świetnej dyspozycji jesteś Ty. Jest też Piotrek Parol, który tam ciągnie tą drużynę. Jakbyś miał wyróżnić jakiegoś kolegę, który tutaj zrobił furorę.
Chyba Bolo z przodu.
A dlaczego Bolo?
Zastawka. <laughs> No co, można grać, zawsze mu piłkę można ten podać, może się utrzymać, jak jest, wystawi, strzeli.
No właśnie, a tak naprawdę cała drużyna u Was nie ma takich słabych elementów, bo i obrona gra dobrze, i ofensywa też nieźle. Na bramce jesteś ty, jesteś mocnym punktem zespołu. Uważacie, że awans i walka w lidze wyżej będzie w waszym zasięgu?
Oczywiście, że tak. No dlaczego nie?
No dobra, to dzięki serdeczne i życzę powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję.